Panie Jezu Chryste, podczas ostatniej wieczerzy apostołom, zasmuconym zapowiedzią Twego bliskiego odejścia ze świata, obiecałeś Pocieszyciela, Ducha Świętego. Powiedziałeś wtedy: ja będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze. Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ w was przebywa i w was będzie. Twoja obietnica się spełniła. Duch Święty w pięćdziesiątym dniu po zmartwychwstaniu zstąpił na Kościół i zamieszkał w nim na zawsze. Napełnia Kościół i rządzi nim, zespala go i jednoczy, zstępując nieustannie przez sakramenty, uświęcając chleb i wino, aby stały się ciałem i krwią Twoją, i uświęcając tych, którzy je przyjmują. On utrzymuje Kościół w ciągłej młodości. Wierzymy, że Duch Święty, który mieszka w Twoim świętym człowieczeństwie, mieszka i w nas i jednoczy z Tobą i Ojcem, czyni nas jednym ciałem. Niechaj Jego łaska nieustannie uświęca Twój Kościół i prowadzi do pełnej jedności z Ojcem. Dlatego wołamy: uświęć nas w Duchu Świętym, Panie Jezu. Ześlij, Panie, Ducha Twego, którego miałeś posłać, aby Kościół Twój nieustannie odnawiał się i odmładzał. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Wejrzyj, Panie, na wszystkich, którzy noszą imię chrześcijan, aby Duch Święty doprowadził ich do jedności. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Jezu Chryste, wiekuisty pasterzu, obdarz mądrością i rozwagą naszych pasterzy, aby prowadzili Twe owce skutecznie do zbawienia. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Ześlij na Kościół Ducha jedności, aby ustąpiły niezgoda, nienawiść i podziały. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Przygotuj, Panie, dusze wiernych, ożywiającą Twą łaską, aby z radością przyjmowali dary Ducha Świętego. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Daj nam szczerą miłość, abyśmy się wzajemnie po bratersku miłowali. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. A teraz módlmy się, jak nas nauczył nasz Pan, Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Boże, który zesłałeś Ducha Świętego na swoich apostołów, spełnij ufne prośby Twojego ludu. A skoro dałeś nam łaskę wiary, obdarz nas również jednością i pokojem. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, trzecia osoba Trójcy Przenajświętszej.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, który od Ojca i Syna pochodzisz.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, który na początku stworzenia świata unosiłeś się nad wodami.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, który w postaci gołębicy pojawiłeś się nad Chrystusem w wodach Jordanu.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, który wstąpiłeś na apostołów w postaci języków ognistych.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, który żarem gorliwości przepełniłeś serca uczniów pańskich.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, który odrodziłeś nas w wodzie Chrztu Świętego.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, który nas umocniłeś w sakramencie bierzmowania.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, przez którego Bóg czyni nas dziećmi swoimi.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, który wlewasz miłość boską do serc naszych.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, który nas uczysz prawdziwej pobożności.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, źródło radości.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, strażniku sumień naszych.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, obecny w nas przez łaskę swoją.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, dawco mądrości i rozumu.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, dawco rady i męstwa.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, dawco umiejętności i pobożności.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, dawco bojaźni Bożej.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, dawco wiary i nadziei i miłości.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, natchnienie skruchy i żalu wybranych.
Zmiłuj się nad nami.
Bądź nam miłościw.
Przepuść nam, Duchu Święty.
Bądź nam miłościw.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Bądź nam miłościw.
Wybaw nas, Duchu Święty.
Od zwątpienia w zbawcze działanie łaski.
Wybaw nas, Duchu Święty.
Od buntu przeciwko prawdzie chrześcijańskiej.
Wybaw nas, Duchu Święty.
Od braku serca wobec bliźnich naszych.
Wybaw nas, Duchu Święty.
Od zatwardziałości w grzechach.
Wybaw nas, Duchu Święty.
Od zaniedbania pokuty.
Wybaw nas, Duchu Święty.
Od wszelkich złych i nieczystych spraw i myśli.
Wybaw nas, Duchu Święty.
Od nagłej i niespodziewanej śmierci.
Wybaw nas, Duchu Święty.
Od potępienia wiekuistego.
Wybaw nas, Duchu Święty.
My grzeszni Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Abyś Kościołem Twoim świętym rządzić, zachować go raczył.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Abyś nas w wierze katolickiej utwierdzić raczył.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Abyś nam wytrwałości i męstwa udzielić raczył.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Abyś umysły nasze pragnieniem posiadania nieba natchnąć raczył.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Abyś w nas godne mieszkanie dla siebie przygotować raczył.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Abyś nas w cierpieniach pocieszyć raczył.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Abyś nas w łasce Twojej utwierdzić raczył.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Abyś nas wszystkich do zbawienia doprowadzić raczył.
Wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Stwórz, Boże, we mnie serce czyste.
I odnów we mnie moc ducha.
Duchu Święty, który zgromadziłeś wszystkie narody w jedności wiary, przybądź i napełnij serca Twoich sług łaską swoją, zapal w nas ogień Twojej miłości i chroń od wszelkiego złego.
Amen.